3,6 miliona, ale tak naprawdę PiS ma do stracenia dużo więcej i te wyliczenia nie są takie proste. Dużo mówi się o 10-11 milionach, które PiS może stracić, ale jak to wygląda w praktyce? Jest w tym dużo matematyki.
Tak, no myśmy tak dla uproszczenia w pewnym momencie wyliczyli sobie, że ten przekręt, czyli w tym przypadku udowodnione 3,6 miliona, z pewnym naciągnięciem <laughs> przepisów, ale udowodnione, trzeba pomnożyć razy 16. I to jest ta strata. Dlaczego razy 16? Dlatego, że po pierwsze PiS musi zwrócić tę sumę do budżetu, jakby za karę. Nielegalnie wydaliście, zwracacie. Po drugie, traci dotację, ale zgodnie z przepisami traci trzykrotność tej sumy, czyli 10 milionów, tam prawie 11 milionów z dotacji. Oraz dotacja jest jednorazowa, za wybory.
Za wybory. Mhm.
Oraz traci też subwencję. Subwencja jest przez 4 lata.
Na kilka lat.